Dwie z następujących trzech drużyn nie pojadą na Mistrzostwa Świata w 2020 roku w Katarze. Polska, czyli aktualny mistrz Europy, Chorwacja, czyli aktualni wicemistrzowie świata oraz Portugalia, czyli poprzedni mistrzowie Europy. Dwie z tych trzech drużyn, dwóch z tych trzech drużyn zabraknie w Katarze na najważniejszym światowym turnieju, na którym gra tak naprawdę wiele przeróżnych reprezentacji. Tak wyglądają baraże, które rozegramy w marcu 2022 roku, czyli na pół roku przed rozpoczęciem, przed pierwszym gwizdkiem na katarskich boiskach. Tak właśnie ułożyła się ta drabinka. Polska zagra z Chorwacją w meczu półfinałowym baraży o te Mistrzostwa Świata, a następnie w finale zmierzy się z dwójką z pary Portugalia, z jedną z drużyną z pary Portugalia-Czechy. O ile oczywiście przejdziemy Chorwatów, co nie jest zadaniem wcale prostym. Pozostałe pary to Bośnia, Szkocja, zmierzą się z Walią lub Rosją, Austria, Szwecja z Irlandią Północną lub Ukrainą. To powiem wam, że ta nasza czwórka, która zagra między sobą, jest totalnie przegięta, patrząc po pozostałych, ale ja nie mam prawa tak naprawdę do narzekań, ponieważ los sprawił, że w ogóle mamy szansę wystąpić jeszcze na tym mundialu. Nadal nie wiem, czemu gramy w tych barażach, skoro nie zajęliśmy tego drugiego miejsca, czy ze względu na te niezwykle dla nas udane Mistrzostwa Europy, czy przez co, pewnie już mi wyjaśniliście w komentarzach, ale ja nagrywam przedpremierowo teraz te odcinki dla wspierających, dlatego jeszcze nie ma tak naprawdę tego odcinka poprzedniego dostępnego. W bramce Wojciech Szczęsny, w obronie Bereszyński, Glik, Bednarek, Reca, w pomocy Jóźwiak, Krychowiak, Zieliński, Szymański, na napadzie Milik, Lewandowski, czyli wyjściowy skład reprezentacji Polski w wyjściowym garniturze. W Chorwacji Semper, Vrsaljko, Lovren, Gvardiol, Barisic, Kovacic, Moro, Brozovic, Vlasic, Pasalic, Kramaric. Tak wygląda jedenastka desygnowana przez Velimira Zajeca. Tymczasem zaczynamy być może naszą, <laughs> nie być może, ale tak naprawdę na 100% naszą ostatnią szansę na fazę grupową Mistrzostw Świata. Ten mecz jest rozgrywany na Stadionie Śląskim w Chorzowie, który widział wiele pięknych historii związanych z polską reprezentacją i już w drugiej minucie tego spotkania Arkadiusz Milik dośrodkowuje w pole karne drużyny gości, nawet nie dośrodkowuje, zaskoczył wszystkich, nawet mnie, ponieważ zdecydował się na bezpośrednie uderzenie na bramkę Adriana Sempera, czyli golkipera drużyny z Chorwacji.
Bartek Bereszyński tymczasem długo wykonany wrzut z autu w kierunku Arkadiusza Milika jest! Przepchnął Sempera Arkadiusz Milik, odnalazł się w polu karnym i prowadzimy w tym półfinale baraży 1-0. Znakomicie otwieramy to spotkanie, choć przypominam, że znakomicie również otwieraliśmy spotkanie z reprezentacją Rosji w poprzednim odcinku, a jak to się skończyło? Skończyło niemalże wyrzuceniem pana selekcjonera Mateusza Chrzanowskiego z reprezentacji. Prowadzimy! Boże, jakbyśmy wygrali, to tylko jeszcze Portugalia i jesteśmy tam. Boże, to byłby cud, cud nad Wisłą, a raczej cud, cud na Śląsku. Tak to może się nazywać. 30. minuta tego spotkania i reprezentacja Chorwacji w natarciu. Oni również na ten mundial chcą pojechać. Vrsaljko, wrzutka Paszalić, Wojciech Szczęsny. Dobra interwencja polskiego golkipera. I od razu piłka przez niego skierowana do Arkadiusza Milika, który skutecznie ją przyjmuje. Kamil Jóźwiak, który jest na liście życzeń Milanu, czy nawet Milan złożył już za niego ofertę, tak więc kariera skrzydłowego Derby County rozwija się w zawrotnym tempie. Kamil Jóźwiak do Bartka Bereszyńskiego, ten na przedpole do Piotra Zielińskiego, plasowany strzał pomocnika Napoli niestety ląduje obok bramki. Podobnie jak i Jóźwiakiem interesuje się Milan, tak samo z tego co pamiętam Karbownikiem, chyba Michałem Karbownikiem również interesuje się drużyna z Mediolanu. Lewandowski, poprzeczka. I po tej poprzeczce piłka wychodzi poza obręb gry, tak więc nie mamy nawet rzutu rożnego. Zobaczmy, bo jesteśmy pod drugim polem karnym. Vrsaljko na wysokości naszej piątki. Sebastian Szymański skuteczny odbiór, ale również czujnie Dejan Lovren, Kowaczyć, Vrsaljko kontra Sebastian Szymański, który ma żółty kartonik na koncie i po raz kolejny w ciągu minuty, po raz drugi skutecznie odbiera piłkę i Robert Lewandowski nie poradził sobie z Dejanem Lovrenem. To już starość, to już chyba metryczka Roberta Lewandowskiego niestety daje o sobie znać. Paszalić gol. Gol do szatni dla Chorwatów. Druga połowa tego meczu i Sebastian Szymański w pole karne. Milik, Milik, gol Arkadiuszo Milik, tak jest, z drugim trafieniem. Tak jest, pierwszego gola też strzelił napastnik AS Romy i drugiego również on. Ponad pół godziny do zakończenia tego spotkania. Jakie to są nerwy, ale ja mi tak zależy, żeby ta kariera jeszcze trwała, chociaż te kilka odcinków z mundialu, żeby później jeszcze jakoś zagrać sobie może w Lidze Narodów, a na pewno to się nie stanie, jeżeli zostanę zwolniony po takim blamażu w eliminacjach. Paszalić i Wojciech Szczęsny pokazuje, że stary, ale jary. Tak samo jak stara jest dama, w której występuje, tak samo stary, ale jary jest Wojciech Szczęsny.
Nie wiem, co ja wymyśliłem. Robert Lewandowski do Arkadiusza Milika. Milik nabił jednego z obrońców chorwackich. Szkoda, że tam nie było ręki ani nic w ten deseń. 56. minuta, Sebastian Szymański krótko z Grzegorzem Krychowiakiem. Oddaje piłkę do Szymańskiego. Dużo miejsca, Glik! No nie jest wytrawnym snajperem niestety Kamil Glik, dlatego też wynik ciągle pozostaje bez zmian na Stadionie Śląskim w Chorzowie. Kamil Jóźwiak rozpocznie kolejny atak reprezentacji z nad Wisły. 60. minuta. Kamil Jóźwiak kontra Kramarić i górą niestety zawodnik w biało-czerwoną szachownicę, ale Jóźwiak, proszę bardzo, jaka ambicja Kamila Jóźwiaka, może skauci Milanu są na stadionie Vrsaljko w ogóle, jaki absurdalny szczupak we własnym polu karnym. Arkadiusz Reca, Piotrek Zieliński, Seba Szymański, Zieliński. Jak po sznureczku chodzi ta piłka reprezentantom Polski, widać, że rozwinęli swoje umiejętności nasi, szczególnie młodzi zawodnicy. Jóźwiak, pole karne, Krycha, gol, gol naszego kapitana, 3-1, 61. minuta i wicemistrzowie świata nie pojadą najprawdopodobniej na kolejny turniej, a my mamy jeszcze pół godziny na to, żeby tego dopilnować, żeby Chorwaci w Katarze się nie znaleźli, a następnie żeby ich los podzielili Portugalczycy. Lovren czy faulował Roberta Lewandowskiego? Nie faulował, choć przewracany był piłkarz Bayernu Monachium w polu karnym, Arek Reca kontra Barisic. Jest Jóźwiak, Jóźwiak głową obok bramki. I mamy 69. minutę. Vrsaljko, Wojciech Szczęsny. Dzisiaj imponująca forma Wojtka Szczęsnego. Ocena 6,2, ale moim zdaniem zasługuje na sporo lepszą notę. Arkadiusz Milik mija bramkarza. Milik, gol, hat-trick, 20. trafienie dla reprezentacji Polski Arkadiusza Milika. 4-1 radzimy sobie z reprezentacją Chorwacji i po tych blamażach, wpadkach, można tak to powiedzieć, z reprezentacją Rosji, z powrotem mam takie uczucie, które towarzyszyło mi w trakcie Mistrzostw Europy, kiedy radziliśmy sobie z tymi potężnymi rywalami jak Włosi czy jak Holendrzy w wielkim finale. Zieliński, Milik, Milik, Milik wywalczył jeszcze rzut karny. Robert Lewandowski będzie chciał go wykonać, choć zasługuje tutaj na to, żeby Arkadiusz Milik wykonywał ten karny, a może damy tego karnego Wojciechowi Szczęsnemu, no dajmy, 4-1, kurde, no chyba nic się złego nie przytrafi, dawajcie, zróbmy jakąś bekę, będzie fajnie, dobra, Wojciech Szczęsny, tutaj tak, jeszcze wyższa będzie ocena, jest Wojciech Szczęsny! Wiem, że to trochę niemiłe dla bramkarza Chorwatów, tym bardziej, że selekcjoner Chorwacji mówił o mnie w samych superlatywach. La Manita po raz trzeci w tej karierze, Manita. Pierwsza Manita była z Włochami. Nie, druga Manita była z Włochami. A z kim była pierwsza Manita? Nie, pierwsza była z Włochami, druga z Holendrami. I teraz odznaczamy jeszcze Chorwatów. Takie trzy reprezentacje.
Takim trzem reprezentacjom zaaplikowaliśmy 5 goli, w tym gol Wojciecha Szczęsnego i asysta Wojciecha Szczęsnego, 7-9 ocena, ale mecz, ale mecz. Wymienimy Kamila Glika, żeby oszczędzić go przed tym finałowym meczem. Piotrek Zieliński tu jeszcze z lekkim urazem, więc za niego może Kuba Moder. No i powiedzmy, że jeszcze wpuścilibyśmy może jakiegoś młodego piłkarza, czyli a Kacper Kozłowski, dobra, na skrzydło, pal licho tam. Piotr Zieliński, koniec końców niestety poważna kontuzja. Więc dobra, więc może ja to cofnę, bo chciałem tutaj bardziej może Kubę Kamińskiego wpuścić na to skrzydło. Kacper Kozłowski za Grzegorza Krychowiaka. No już wiadomo, żeby po prostu dać pograć. No i aha, i tutaj Kamil Glik miał zostać zmieniony, więc Recę przywrócimy. Kamil Glik, w jego miejsce Krystian Bielik, którego witamy po licznych kontuzjach. No i spoko, 3 minuty doliczone. Pokonaliśmy Chorwatów 5-1. 5-1. Zasługujemy na to moim zdaniem w dzisiejszym odcinku, w poprzednim nie, ale w dzisiejszym, żeby zagrać na tych mistrzostwach świata. Zobaczmy w ogóle, czy zagramy z Portugalią, bo to nie musi być takie konieczne. Tak jest. 1-0. Bardzo skromnie reprezentacja Portugalii poradziła sobie z naszymi południowymi sąsiadami i Rosjanie nie jadą na turniej. Ależ mi przykro, że nie zobaczymy naszych grupowych rywali w Katarze. Walia w finale, Irlandia Północna przegrywa z Ukrainą, Szkocja przegrywa z Bośnią. To zastanawiające. I Szwecja dopiero po karnych pokonuje Austriaków, więc zobaczmy sobie pełne pary tych finałów. Bośnia, Walia, Szwecja, Ukraina i my oczywiście musieliśmy trafić na Portugalię, ale trzymajcie kciuki, ponieważ myślę, że jeżeli będziemy w takiej formie, to na ten mundial pojedziemy. Zieliński wraca z kontuzją 4-6 tygodni. Na szczęście mundial dopiero tam pod koniec roku, więc zdąży nam się piłkarz Napoli wykurować. Dobra, mamy ten dzień. Polska, Portugalia. Ponownie Stadion Śląski w Chorzowie. Jose Mourinho na ławce trenerskiej Portugalczyków. To jest skład, który dzisiaj desygnował. Lopes, Duarte, Dias, Semedo, Ruben, Nelson Semedo, więc niebezpiecznie w obronie można dostać kulkę w łeb. Nuno Mendes, Bruno Fernandes, Ruben Neves, Renato Sanches, Andre Silva oraz Diogo Jota. Imponująco wygląda ten skład drużyny Jose Mourinho. Polska: Szczęsny, Bereszyński, Glik, Bednarek, Reca, Jóźwiak, Krychowiak, Linetty zamiast kontuzjowanego Zielińskiego. Na lewym skrzydle Kamiński, niestety zawieszony na ten mecz Sebastian Szymański, Arkadiusz Milik, bohater poprzedniego spotkania Robert Lewandowski. Chłopaki, zaprowadźcie nas na Mistrzostwa Świata w Katarze, tak żeby w odcinku kolejnym, w odcinku bodajże już 10 czy 11 zagrać fazę grupową Mistrzostw Świata.
60 tysięcy polskich serc bije dziś na Stadionie Śląskim za reprezentację Polski. Bartek Bereszyński w 29 minucie na razie bez strzału na naszą bramkę oddanego reprezentacja Portugalii. Oby tak zostało, choć no pewnie tak przez 90 minut nie będzie. Karol Linetty czujnie do Kamila Jóźwiaka. Arkadiusz Milik. Kamil Jóźwiak. Kontra Renato Sanchez, czerwona kartka. Wyjazd za Euro 2016. Nie macie na boisku Renato Sanchesie. Panie sędzio, czerwo. Tak jest. Gramy w przewadze liczebnej. Renato Sanchez wylatuje za brutalny, nieprzyzwoity faul na naszym piłkarzu. Przechodzimy na pozytywną mentalność. Arkadiusz Milik poprzeczka wybija. Semedo z własnego pola karnego, ciągle zero strzałów u Portugalczyków, pięciokrotnie próbowała reprezentacja Polski, ale to niestety zawodnicy z Półwyspu Iberyjskiego teraz przy piłce. Zobaczmy na tą akcję. Ruben Neves, Semedo jest przy piłce, golkiper reprezentacji Portugalii, Nelson Semedo, no i Karol Linetty, prostopadłe podanie do Roberta Lewandowskiego, gol, jaka brama! Co za gol samobójczy obrony portugalskiej. Aż zobaczmy sobie powtórkę tego trafienia, co tu się stało. Świetnie Karol Linetty wszedł w buty Piotra Zielińskiego, obsłużył Roberta Lewandowskiego. W jednym z poprzednich odcinków był niemal identyczny gol, tylko że wtedy Lewandowski to wykorzystał. Co tu się stało? Ruben Semedo nastrzeliwuje Domingosa i bez szans golkiper drużyny Jose Mourinho. Prowadzimy z Portugalią 1-0. Ej, powiem wam, że jeżeli wyeliminowalibyśmy Chorwatów i Portugalczyków z Mistrzostw Świata, to można by to uznać tak naprawdę za pierwszą i drugą rundę Mistrzostw Świata, ponieważ właśnie na Mundialu w Katarze z takimi reprezentacjami będziemy musieli się mierzyć, żeby osiągnąć ten, nie wiem, co będzie naszym celem, ćwierćfinał, może medal. Właśnie z takimi drużynami będziemy musieli wygrywać, więc można traktować te mecze barażowe jako sukces z uwagi na to, że z tymi reprezentacjami już na mundialu się nie zmierzymy, ale poczekajmy do końca. 67 minuta, przewaga liczebna reprezentacji Polski na Stadionie Śląskim w Chorzowie. 13 strzałów do 3, zdecydowana dominacja pod tym względem reprezentacji Polski. Kamiński, nie najlepszy dzisiaj mecz naszego zawodnika, dlatego w jego miejsce Jezus, butelka, Tymoteusz Puchacz, Kamil Jóźwiak, krótko z Grzesiem Krychowiakiem, odda mu piłkę oczywiście Krychowiak, Jóźwiak, Jóźwiak, gol, gol, gol Kamila Jóźwiaka. Niech patrzą skauci Milanu, jak prezentuje się nasz prawy skrzydłowy. Zobaczmy powtórkę tego trafienia. Jedziemy do Kataru.
Cud. Te dwa odcinki, które dzisiaj nagrałem, to jest po prostu cud. Tylko jedno słowo może określić to, co tutaj się wydarzyło. Jesteśmy na Mistrzostwach Europy. Nikt nam już tego nie zabierze. Kogo moglibyśmy wpuścić tak w ramach po prostu pokazania światu naszych talentów? Niech to będzie Kacper Kozłowski i niech to będzie Michał Karbownik na lewej obronie. Jesteśmy w domu. Niesamowite. Już w kolejnym odcinku gramy fazę grupową Mistrzostw Świata. Pokonujemy Chorwatów z Manitą, pokonujemy reprezentację Portugalii. Dobra robota, panowie, to jest mało powiedziane. Te dwa odcinki, no, pod zawał serca menadżera, tak. Ukraina, Polska, Walia. Te trzy ekipy kwalifikują się właśnie na Mistrzostwa Świata, które rozpoczną się w grudniu 2022 roku. Polska nie ma prawa ponownie przegrać eliminacji. Tak jest. Piotr Piątek szczęśliwy po zwycięstwie. Ale o co tu chodzi? Dlaczego my dostajemy tu wiadomości, jakbyśmy na te Mistrzostwa Świata nie jechali? Jeszcze nie uczestniczymy na Mistrzostwach Świata. Czemu tak? <clears throat> Polska ugina się pod ciężarem oczekiwań. Fatalny występ w eliminacjach. No może chodzi o to, że po prostu, że zawaliliśmy i nie awansowaliśmy do mundialu z pierwszego miejsca w grupie, no ale to było bardzo ciężkie, bo mieliśmy Niemców przecież w grupie, a do kolejnego Euro z pewnością będziemy losowani do eliminacji do Euro, do mundialu będziemy losowani z pierwszego koszyka do Euro zresztą też, no bo jesteśmy mistrzami Europy na 8. miejscu w rankingu FIFA, więc tamta sprawa będzie wyglądała dużo prościej. Mistrzostwa Świata 2002 zostaną rozlosowane 9 lipca 2022 roku. Inauguracja rozgrywek będzie miała miejsce jednak 21 listopada 2022, dokładnie za 238 dni. Tutaj mamy pierwsze zespoły, które będą uczestniczyć w tych mistrzostwach i faza grupowa tych mistrzostw świata zostanie rozegrana przez nas już w kolejnym odcinku, na który przedpremierowo standardowo zapraszam wspierających, a tymczasem dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Do zobaczenia. Jesteśmy na mundialu. Cześć.